Cześć moi drodzy, witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście bardzo miło, że wpadliście. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Jeżeli już tutaj jesteście, to pomaga wszystko rozwijać. Dziękuję serdecznie każdemu z osobna, kto tą łapę w górę zostawia. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj. Oczywiście, jeżeli chcesz, to przewijaj od razu do kuponów, bo ja powiem o promocji na zwrot kasy za przegrany kupon. Odpalimy konkurs, zaproszę do tych wszystkich naszych grup, a zaczynamy od promocji, która jest aktualna w Betclicu, no bo jeżeli Ci kupon nie wejdzie, to po prostu oddadzą Ci kasę. Jeżeli nie masz konta w Betclicu, a chciałbyś skorzystać z tej promocji, to odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link rejestracyjny, z którego w przeciągu minuty założysz konto i będziesz mógł sobie coś zagrać. Na przykład coś takiego, ale Ty możesz zagrać obojętnie co, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, obojętnie jaka stawka. W tej promocji nikt Ci z góry nie narzuca co i za ile masz zagrać. Jeżeli wejdzie, to kasa jest Twoja. Jeżeli nie wejdzie, to Betclic zwróci kasę, minus podatek we freebecie, jednokrotny obrót, dwa czternaście na całym kuponie. Finito. Bezpieczny kupon na powitanie, jeżeli ktoś by chciał sobie odebrać. Pierwszy komentarz pod tym filmem. No i tak jak mówiłem, konto można w przeciągu minuty sobie ogarnąć. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad sto tysięcy typerów. Zapraszam na Instagrama i Discorda. Na Discordzie od rana do nocy cały czas dyskusja typerska, wymiana typami, kuponami, spostrzeżeniami. Linki w opisie pod tym filmem i oczywiście lecimy z konkursem. Jak zawsze kasa w Betclicu do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Łapę w górę zostawić pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Macedonią Północną a Włochami. Dopisujcie swój nick gracza z Betclica, typujcie do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic. Nie biorą udziału w zabawie, czyli standard konkursowy. I teraz przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Jak to przy weekendzie? No dzisiaj lecą osoby, które już regularnie podawały u nas na kanale swoje typy. Jest też kupon od Macieja, który no tam walczy o, o ten profit niesamowicie, aktualnie piętnaście tysięcy ugrane. Też dzisiaj o, o godzinie jedenastej zero zero wracamy z live'ami tutaj na główny kanał, więc tutaj o jedenastej odpalamy live'ika. A teraz przechodzimy do kuponu Kacpra. Kacper, szesnaście kuponów podanych u nas na YouTubie, osiem trafionych, dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt trzy złote czystego profitu i mamy generalnie trebla. Zwycięstwo Szwecji, no która jest dzisiaj faworytem, to nie podlega żadnej wątpliwości, z Estonią na wyjeździe, no Szwecja po prostu musi być faworytem, tym bardziej, że na razie w tych kwalifikacjach no ta Szwecja sobie nie radzi. Oczywiście mają w grupie Austrię i Belgię, to są mocni przeciwnicy, no ale dwie porażki, jedno zwycięstwo, no tak na razie średniawo, więc tutaj na Estonii na pewno trzeba tych punktów poszukać, to w ogóle nie podlega dyskusji i Kacper twierdzi, że po prostu Szwedzi sobie poradzą i mamy dwa overki, overek dwóch i pół goli w meczu, e, proszę Ciebie, Belgii z Azerbejdżanem, Belgia na wyjeździe, no tutaj sytuacja prezentuje się tak, że, że Belgia aktualnie za Austrią w grupie, ale jeden meczyk mniej rozegrany, oczywiście ten bilans bramkowy fantastyczny, bo w trzech meczach siedem goli strzelonych, to bardzo fajna sprawa, jedna brameczka stracona, no i właśnie to Belgia pewnie głównie miałaby tu strzelać, bo Azerbejdżan w tych trzech meczach to dziesięć goli stracił i, i, i to pięć ze Szwecją, która sobie nie poradziła z Belgią i z Austrią, więc tutaj no jakby wszystko wskazuje na to, że Belgia powinna postrzelać. Do tego mamy overka dwóch i pół goli w meczu e, Ukrainy i Anglików. No Anglicy też tutaj wybitnie, jeżeli chodzi o bilans bramkowy, bo cztery mecze, oczywiście cztery zwycięstwa, to między innymi zwycięstwo z Włochami, e, piętnaście strzelonych goli, gdzie warto powiedzieć, że siedem strzelili w poprzedniej kolejce Macedonii Północnej. E, no i grają z Ukrainą, która notabene po trzech rozegranych meczach jest na drugim miejscu, ale faktycznie Anglicy no raczej będą mocni, raczej mocna ekipa i tutaj Kacper liczy na to, że będą w tych meczach po prostu gole. Dalej mamy kupon od Piotra, dwadzieścia dwa podane kupony, osiem trafionych, tysiąc profitu został czysty z tego, no bo wiadomo, że ten bilans trafionych kuponów nie jest za dobry i jest ładowany praktycznie za wszystko, bo dziewięćset pięćdziesiąt złotych na minimum dwa trafienia Szwedów. To przed chwilą gadaliśmy o tym meczu, że Szwedzi faktycznie są tutaj faworytem i powinni sobie, mimo że na wyjeździe, no to z Estonią powinni sobie bez problemu poradzić, bo gdzieś tam pewnie piłka szwedzka jest tutaj, a estońska no dużo po prostu niżej, więc tutaj minimum dwa trafienia faworyta, do tego podpóra na Rumunię z Izraelem na własnym terenie, doklejony over półtora gola. Tutaj sytuacja w grupie naprawdę wygląda ciekawie, bo Rumunia drugie miejsce osiem punktów, no Izrael trzecie, punkt, trzecie miejsce siedem punktów, to jest punkcik straty. Można nawet powiedzieć, no Szwajcaria tam na razie przoduje dziesięć punkcików, można powiedzieć, że między Rumunią a Izraelem zapewne rozegra się to, kto po prostu z tego drugiego miejsca klepnie sobie awans, bo potem Białoruś, Kosowo, Andora to już oczywiście te ekipy są daleko, więc tutaj bardzo ciekawe spotkanie i zdaniem Piotra Rumunia po prostu tego nie przegrywa, a w meczu zobaczymy minimum e, dwa trafienia, więc tutaj mamy takiego dubla na dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt złotych poniżej dodatkowego podatku, bardzo dobrze. Mamy dalej kupon od Damiana, szesnaście podanych, osiem trafionych, dwa tysiące dwadzieścia złotych czystego profitu, ostatni widzicie oczywiście na ekranie. No i jest ten dubel na rzuty rożne. Oczywiście te duble na rzuty rożne pojawiają się często, no bo często to po prostu ludziom oddaje. Tutaj Ukraina z Anglią, mamy overek grany. Jeżeli chodzi o te mm, ostatnie mecze, no to w, w meczach Ukrainy dziewięć, jedenaście i osiem kornerów właśnie w meczu z Anglią. E, Anglia osiem, siedem, trzy. Nie najlepiej, no bo w meczach Anglii często jest tak, że oni nie dają za dużo nabijać. W każdym razie Damian celuje tutaj w overka i mamy jeszcze mecz Macedonii i, i ekipy włoskiej, też kornery. Szczerze wam powiem, że te reprezentacyjne kornery średnio mi się podobają. Tutaj ostatnie mecze Macedonii, te kwalifikacyjne siedem, jedenaście i siedem kornerów, Włosi dwanaście, siedem i jedenaście, więc tutaj jeżeli Włosi nabiją sporo, no Macedonia powinna na własnym terenie coś od siebie dorzucić. Te rożne to też często są grane po prostu na czutkę, no bo nie wiesz, jak się mecz ułoży, a od tego bardzo dużo zależy. W rożnych naprawdę trzeba mieć kupę farta przede wszystkim, więc tutaj coś takiego od Damiana, no liczę na to, że ten fart dzisiaj z Damianem będzie. Dalej mamy kupon od Olka, piętnaście podał, tutaj dziewięć trafił, ostatnio bardzo ładnie, cztery tysiące sto piętnaście profitu jest, zwycięstwo Szwajcarii, o tym meczu jeszcze dzisiaj nie gadaliśmy, Szwajcaria na wyjeździe z Kosowem, no i właśnie to co mówiłem, Szwajcaria przoduje sobie tutaj w tej tabeli, Kosowo trzy remisy, porażka, no wygląda to dosyć na razie można powiedzieć średnio, no i tu faworytem jest po prostu Szwajcaria, mimo tego, że znowu ekipa faworyta gra na wyjeździe, no to tutaj zdaniem proszę Ciebie Olka Szwajcarzy sobie na wyjeździe z Kosowem radzą i gdzieś tam mogą się umocnić na tym pierwszym miejscu w tabeli, w tabeli, no jeżeli chodzi o kwalifikację do Euro. Do tego mamy doklejony over półtora gola samych Włochów na wyjeździe z Macedonią, czyli tutaj proszę bardzo, mamy od Olka taki kupon, że celuje sobie pod faworytów, jeden i drugi faworyt na wyjeździe, no ale coś takiego, czyste zwycięstwo Szwajcarii, minimum dwa gole ekipy włoskiej z Macedonią, no Macedonia ostatnio siedem bramek z Anglią straciła. Pewnie nie będą chcieli tego powtórzyć, ale wydaje mi się, że Włosi też są w stanie te dwie przynajmniej włożyć. No i dalej mamy kupon od Macieja. Maciej czterdzieści osiem podanych kuponów u nas na YouTubie, dwadzieścia siedem trafionych. Z tych osób, które dzisiaj typują, zdecydowanie najlepszy gostek, bo jest piętnaście tysięcy trzysta dwadzieścia siedem złotych czystego profitu. Ostatnie wygrane widzicie na ekranie i dzisiaj też jest rozbijane. Maciej przyzwyczaił już do tego, że on rozbija sobie mocną stawkę na na dwa kupony, żeby ominąć dodatkowy podatek powyżej dwa dwa osiem zero P L N-ów wygranej. Mamy, słuchajcie, rożne Izraela. I akurat te rożne Izraela, no mi się totalnie nie podobają, ale to oczywiście jest tutaj e, jakby czutka Macieja, więc będę trzymał za to kciuki, to co przed chwilą mówiłem. Rumunia, Izrael, mecz pewnie, znaczy nie mecz, rywalizacja między tymi ekipami będzie o to, kto wyjść, wyjdzie z drugiego, a może nawet jeszcze z pierwszego miejsca, bo reszta już tam troszkę odjechała. E, jeżeli chodzi o Izrael, to w tych ostatnich meczach bili trzy rożne, cztery rożne, cztery rożne i raz zdarzyło się, że nabili czternaście kornerów. Sami. W jednym meczu, więc też potrafią dokręcić te rożne. No faktycznie, biorąc pod uwagę to, że grają na wyjeździe, załóżmy, że fajnie się ułoży to spotkanie, że będą musieli gonić wynik, no to wtedy nie jest to za głupie, tylko musieliby ten wynik gonić. Do tego mamy, słuchajcie, no over półtora gola Anglików na wyjeździe, znaczy no na wyjeździe można powiedzieć z Ukrainą. E, no Anglia ostatnio, tak jak mówię, łupnęła tą Macedonię Północną siedem do zera, więc pewnie nie jedna osoba coś takiego sobie dzisiaj huknie. No panie Macieju, trzymamy kciuki standardowo, niech to się zieleni. I jeszcze jeden kupon na dzisiaj jest od Marcina. dwanaście podanych, sześć trafionych. Ostatni widzicie na ekranie, dwa tysiące pięćset złotych czystego profitu. E, rzuty rożne ekipy włoskiej. Nie wiem, czy to jest dobre, bo pewnie większość zakłada, że Włosi nie będą musieli tutaj gonić wyniku, ale Włosi też zdarza im się nabić dużo kornerów, bo sami ostatnio bili siedem, osiem, dwa, trzy. Więc te cyferki pewnie gdzieś tam można było, byłoby znaleźć lepsze, ale jest taka propozycja, więc zostawiamy. I overek półtora meczowy, jedyny na dzisiejszych kuponach na YouTubie. W spotkaniu, proszę Ciebie, Andory i Białorusi. No tutaj fajny kurs, oczywiście na overa półtora to jest fajny kurs, to trzeba oczywiście powiedzieć, a jeżeli chodzi o te ekipy, no to Białoruś w czterech meczach cztery gole strzelone, dziesięć straconych, Andora trzy strzelone, siedem straconych, więc tutaj dosyć overowo, jeżeli chodzi o bramki, szczególnie te tracone. Na dzisiaj mamy wszystko. Proste. Pamiętajcie tylko, to wszystko może być przegrane. Każdy kupon może być chybiony, zmisowany, przestrzelony. Nikt tutaj żadnej gwarancji nigdy nie dawał, nie da i dawać nie będzie.
Absolutnie, pamiętajcie o tym. Jakby trzymamy kciuki, ale może być naprawdę różnie. Dziękuję serdecznie za oglądanie do samego końca. Oczywiście, jeżeli jesteś tematyką zainteresowany, to zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup. To wszystkie linki masz w opisie pod tym filmem. jedenasta zero zero. Tutaj na kanale Obstawiamy. Widzimy się z Tobą i kleimy wspólnie kupony na dzisiejsze mecze. Mam nadzieję, że wpadniesz. Do zobaczenia. Rozdamy kilka freebetów. Trzymajcie się, pozdro. Siemano.